Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco. Widzimy się w kolejnym odcinku Dead by Daylight. Eee, jest ze mną Dusia.
Ejka!
I widzimy się właśnie w nowym... Czym to jest w ogóle? Co to jest nowe? Event. E, event...
Nowy event.
Nowy event, tak, powiedzmy chiński nowy rok. Do tego mamy nowy e, update, bo generalnie u mnie jeszcze z update'u nie było nic, więc mamy update. Ja gram dzisiaj Jujusią, bo przy okazji są też nowe archiwa, wszystko jest nowe, tylko my jesteśmy starzy.
Wszystko nowe.
<laughs> Wszystko jest nowe, tylko my jesteśmy starzy.
<laughs>
Gram Jujusią, będę pakował dzisiaj Biko, słuchajcie. Będzie super.
Ej, dobra, ja już wziąłem jakieś itemki nowe, poczekaj.
Jakie nowe itemki? Ja nic nie mam.
Yy, yy, no bo na, na, na webie musisz mieć.
Czekaj, dawaj, daj nową mapę! Daj, o, będzie Gideon. U, dobra.
Wszystkie haki zostają zastąpione. Kurde, nie zdążyłam wziąć.
Wiesz, dobra, ale wziąłem Gideon w ostatniej chwili, bo Gideon też jest nowy, a na drugą mapę weźmiemy e, przytułek Krotus. Gideon, słuchajcie, jest teraz zarąbisty, mega mi się podoba. E, jedyny minus, który mam teraz...
O, ktoś wziął.
Wow, co to jest?
Liczba punktów krwi. Jak ocalony naprawia księżycowe generatorem, zdobyć więcej punktów krwi. No nie zdążyłam przeczytać.
Ja też nie, nie wiem, o co chodzi, nawet nie wiem, co się dzieje, słuchajcie, bo grałem sobie dzisiaj, e, tak czekając na Klaudia, aż przyjdzie, tak sobie gram, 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 gram w tę grę.
<chuckles>
I nagle w ogóle w trakcie, wiecie, w trakcie gry mi się zmieniły właśnie e, fajerwerki jakieś te doszły, w sensie geny jak się robi i tam ewentualnie na haku zawiśniemy. What? Kiedy to się stało? No i właśnie Klaudia mówi, że jest ten nowy update. Ja mówię, o super, event znaczy.
Tak.
A nowy update, a tak, Klaudia ma dodatki, ale to u Klaudii gdzieś tam zobaczycie.
A ja kupiłam dodatki.
E, jeszcze z nowości, e, nie podoba mi się nowy H U D, H U D. E, te ikonki to są, wiecie, tu po lewej są beznadziejne. To, że mogę sobie, wiecie, powiększać, pomniejszać jest super, gram na najmniejszym, no ale tak czy, tak czy inaczej e, brzydkie.
Brzydkie.
Mega takie nieintuicyjne, w ogóle te generatory gdzieś tam w środku, punkty gdzieś tam po prawej stronie. Nie. A nowy Gideon jest super fajny.
Uuu, no dobra.
Jedyny minus do Gideonu to taki, że palety są zbyt takie otwarte i nie mogę się na nie napatrzeć. O.
Ktoś tu idzie już, super.
Ja się nie mogłem ubrać bardziej, e, <laughs> bardziej rzucająco w oczy, więc generalnie jestem...
Jest piramidogłowy.
O! Też dobrze.
Widzi mnie? Nie widzi mnie. Dobra, kręcę dalej. No i teraz, e, nie wiem, czy jak ja nie wzięłam tego itemku, to, to co, dostaniemy te punkty krwi, czy nie dostaniemy?
Nie, to myślę, że albo wszyscy, albo ten, kto używa tego. Nie wiem, ja nie rozdaję punktów w sumie już teraz na niestety na surwach, więc zobaczymy po meczu.
Wszyscy powinni chyba, co? Dostać.
No nie wiem, nie czytałem nawet coś, co dojdzie, co jest. Co Runia!
No ja też tylko tak teraz mi mignęło na szybko, nie? Bo nie zdążyłam przeczytać.
Ty masz o tyle dobrze, że masz w sumie teraz dwie nowe, świeże postaci, które możesz ekspić. A ja? Wszystkie na pięćdziesiątym i co ja będę ekspił?
Aha.
Nic nie ekspię.
Ale jeszcze mam stare do podekspienia.
No to ty masz ten plus. Ja nikomu prestiżu raczej wbijać nie będę.
Ja będę wbijać. Pewnie. Trzeba się pokazać. Słuchaj. W ogóle muszę zrobić misję, żeby niszczyć palety, przeskakiwać przez okienka, a jakoś tego nie widzę.
O, to masz to z pierwsze archiwa. A ja muszę zrobić, wiesz co? Jak ty przewrócisz paletę, to ja muszę ją podnieść.
A, <laughs> też spoko.
<laughs> W zasięgu terroru. No, spoko zadanie, tylko mówię ten... Wziąłem tego perka właśnie, to się nazywa do utraty tchu chyba. Nie, po trupach do celu.
A bo do tego z tym perkiem możesz, nie?
Po trupach do celu, tak. Bo to jest specjalna umiejętność Jusi.
Ale walnęł ten generator. E, I teraz tak, co ja chciałam powiedzieć? Nie pamiętam.
O, jest piramidogłowy, dobra, pogoniamy się troszkę.
Dobrze. Przecież mówiłam, że on jest.
Wiem, ale nie uwierzyłem ci.
A, bo ja robiłam archiwa na killerze wczoraj. Jakieś tam początkowe.
Tak?
No. Sobie odpaliłam streamka, mówię, a, niech będzie killer.
On nie zdąży, dobra, w dupie. <laughs> Jak ona strasznie długo to podnosi. Ej, dziesięć metrów to jest ciężkie do zrobienia.
O nie.
Bo chciałem właśnie zobaczyć, czy ja, uda mi się podnieść tą paletę, ale dupa, nie udało się. Więc zrąbałem.
Ja tu jestem w pobliżu, to cię zaraz stargam.
Targaj, targaj mnie, podnoś!
Poczekaj, gdzie on cię wiesza? Czemu tak daleko on cię wiesza?
Bo tam, nie wiem, coś z tą było. Z Fireworksem. Trochę mu tam, wiecie. Dobra, i ogólnie serduszka, wątróbki dla was. You know.
Nie lubię wątróbki.
Ja też nie lubię. Wątróbka jest ofuj, ofe. I to chyba Klaudyna mnie podniosła.
Co, pod hakiem? Tak, to ja.
Ja tam, wiecie, jolo. Na przypale albo wcale.
Ładne te haki.
No, ale w środku są fajne.
Twoje geny też ładne.
<gasps> Ja pierdzioszkam, dziadek. What are you doing tutaj?
<laughs> Dziadek pomaga.
Tak na dwóch? Ja takiego stary, tak, takich starych to ja nie lubię.
Nie lubisz takich starych dziadków?
<clears throat> Nie, nie. Młode dziadki są fajniejsze.
<laughs> Ej, dobra, nie wiem, gdzie mamy iść.
Boże.
Okej, bo on tam. Czy on nie pójdzie do góry?
Może uda mi się znowu zrobić. <laughs>
Co ty robisz? Aha, żeby podnieść.
Tak. Tylko nie wiem, gdzie on jest.
Czemu nie podnosisz? No i nie podniesiesz, widzisz? Jeszcze będziesz wisiał.
Podniosłem, podniosłem. dziesięć metrów.
O matko.
Na przypale albo wcale. Pointy się zgadzają. Kurde, ale teraz to... Z...
O cholera, ale dupa.
Ale mam ostateczny cios jeszcze. Mam ostateczny cios. <laughs>
O, no to git.
Trafiłem nawet, dobra. Elo, Morello.
Ej, to ja go bym wzięła na siebie, co?
To chodź.
Może.
To jak zapraszam, jestem na dole. Gubię się i pokazuję przy okazji piękny Gideon.
O kurde, ale zlamiłam.
Klaudia? To chyba, <laughs> chyba nie tak to miałeś zrobić.
Za blisko stanęłam. Ja pierdzielę.
W ogóle nie wiem po co.
Jezu, jak niedobrze. I ani, ani postępu do zadania, ani nic.
Tak. Rozumiem, że nie udało ci się przeskoczyć przez paletę.
No kurde, nic mi nie mów nawet, nie?
Znowu w życiu ci nie wyszło.
Ja to tak zlamiłam. Ja się cieszę, że tego nie nagrywam, nie? <laughs>
Ej, bo tak teoretycznie jak ja gram, na przykład z kimś, tak jak na przykład nagrywamy do ciebie, czy tam do Eryka, czy tam kiedyś do Gosi, to zawsze było tak, że u nich na odcinku ja kręciłem takie piruety, zawsze takie oberki ładne mi wychodzą, a jak gram do siebie, to gram jak idiota. Zawsze tak mam.
No bo to masz takie, wiesz, że ktoś cię obserwuje, nie? I taki stres.
Czy ktoś cię podniósł?
Podniósł.
To nie w tą stronę. Znaczy dobrze, ty poszłaś dobrze?
O cholera! Nie, źle, poszłam źle.
Jednak...
Dobra, leczcie mnie.
Aaaa! A gdzie ty jesteś? Ja nie wiem, czy ja mogę cię dotknąć tak tutaj.
No tu.
Tak na środku?
No ale co ja mogę? Tak wyszło.
To przez nogę.
Dobra, idę coś porobić, bo to, co zrobiłam przed chwilą, to jest jakiś dramat.
Chodź na dół, sobie spadniemy. <laughs>
Tędy sobie pójdę, zobaczę, co to jest.
Gdzie jest kibel? Ja bym do kibla chciał jeszcze kibel pokazać. O, tu jest chyba kibel.
A on goni na górze kogoś.
Tak, tu jest kibel. Zobacz, jaki kibel jest zarąbijaszczy. W ogóle tu te ciała.
Kibel jest super.
I w ogóle czekaj, tu gdzieś było te serduszko. Tak, to jest tu serduszko, zobacz, na tym kiblu, no po prostu wow. Mega fajne.
Ale tak było w Pile w ogóle.
Ja nie pamiętam, oglądałem piłę, ale dawno temu to było.
Było takie serduszko, no.
Także no Gideonem jestem za, za, zarośnięty, chciałem powiedzieć, ło, to w ogóle się kupy nie trzyma.
Z tym zarośniętym Gideonem.
Zachwycony. Tak. Gideon jest teraz propsik, a ten przytułek jest spoko, ładny, ale taki...
Też jest spoko, ale dużo ma tych ruin, nie?
Ale taki, no. Tak, to na następnym meczyku zobaczymy jakiś super właśnie przytułek, ale taki jest mm, spoko, ale no. A, powiesił go, bo tak mówię, kurde. Dobra, Klaudyna, proszę do gena iść.
Powiesił go, ale ja jestem obok. Ja, ja przed chwilą połowę gena wykręciłam.
No, widzę. Jeszcze szkoda na przykład, że nie ma...
O Jezu, nie widział mnie, ale, ale mi wyszło. Ale miałam farta.
O, Dead... Słuchaj, następny jaki chcę mieć update, to Dead by Daylight R T X.
R T X?
Tak. <laughs> Ray tracing tutaj.
No w sumie jakby tak...
Matko szatana!
A? Czemu ty nie byłeś wyleczony?
Bożeż ty mój. Byłem, tylko mnie podniósł, bo ja gena robiłem, on mi spadł z nieba.
Aha.
Matko bosko.
O nie, on ma krzyki. To już pewnie idzie do nas.
Ja pierdzioszkam, ej, ale mnie serce aż zabolało. To lepsze, ja nie, to straszny horror.
Ej, idę po ciebie, co?
Chodź. Come on.
O,
Tak, to przyszłaś.
nie idę, nie idę.
<laughs> Bardzo przepraszam oczywiście.
Ale mnie skrócił ładnie. Ej, on dobrze gra, nie podoba mi się to.
No, to jak zwykle pewnie rangę dobrą nam wylosował. Dlaczego nikt mnie nie ratuje? Palec mnie boli, nie mogę F klikać. Wszystko mnie boli, wszystko. Ja zaraz umrę. O, dziadek idzie po mnie. Ej, ale ja go nie słyszałem, on ma Insidiousa na pewno.
Ma, i jeszcze ma to krzyczenie.
Tak? Że okej.
No.
Okay. Ja już nie mam ostatecznego ciosu. Kurde, kibel w kiblu.
Ja tuptam cały czas.
Czy generator w kiblu jest dobrze naprawiony? O.
<laughs> No, umarłam.
Co się stało? A, nie no, żyjesz jeszcze, masz drugiego tego.
No ale, no wiem, no ale...
Boże, a tak blisko mnie jesteś. Jak on to cię przyniesie? Umarł w butach.
A nie, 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 nie się.
Ja pierdzioszkam. Ej, słuchajcie, ta gra to jest ostatnio taka creepy straszna.
Creepy straszne. Nawet do was chyba nie idzie.
A, dobra, a gdzie poszedł? Bo tam jest ten generator dobrze schodzący.
Ej, na górze też jest połowa, nie? Więc...
Te dwa geny właśnie. Dobra, on tam go robi. Idę po ciebie, uratuję cię. Ja, ja ciebie uratuję.
Zapraszam.
Chyba że...
A tu zamknięte.
Tak, tylko wiesz co, morderca jest u ciebie.
Nie, nie ma.
A.
Dziadek mnie ratuje. To leczcie mnie z dziadkiem.
A, dobra, bo tu jest... Chodź, Zarinka! Gdzie ty jesteś? Zarinka! A, tu jesteś.
No tu, ale dziadek mnie zostawił.
Tu. No, dziwisz się. On woli, on woli starsze. <laughs>
<laughs>
A tylko jak tamten skoczy zaraz do tej dziurwy.
No, właśnie też się tego boję.
Tylko on go skopał, kurde, tego gena.
Gdzie gena masz?
Zobacz, on już jest pewnie... Ej, był cały zrobiony praktycznie.
No ja miałam na górze połowę, to już pewnie też nie ma co podchodzić tam.
A, i generalnie nie wiem, w którym miejscu ustawię kamerę, bo nie wiem, jak z tymi wszystkimi tutaj teraz, tym nowym chudem, jak ja się zmieszczę.
Daj spokój.
Generalnie miałem takie ładne miejsce po lewym albo prawym boku.
A ja chyba ustawiłam u siebie między naprawianiem gena a perkami na dole.
A, tutaj.
Tak mi się wydaje.
Ja zobaczę, gdzie mi ta kamera. No bo tutaj, gdzie są właśnie teraz te mordki nasze, to, to w sumie fajne, nowe, ale tam zawsze była kamera. Po prawej stronie, gdzie była kamera, to tam zaraz są punkty. I człowiek po prostu... Gdzie ty lecisz?
Chciałam zobaczyć, czy nie ma totemu.
A ja zrobię siku do pisuaru.
Dobrze, a ja idę ściągnąć dziadka.
Jak nie mogę, to przez nogę. A, kibel odmębniony. Ej, myślałem generalnie, tak jak na początku, tak wiecie, zlamiłem w tym meczu, tak z tym, z tą podnosze-, z tym podnoszeniem palety. O, włas mam! Mój włas! Mój włas! A, no i co mi się nie podoba?
Noż do dupy!
To, że te...
Goni mnie.
O, dzięki. O, tu jest ten, znicz, zniszcz, yy, totem. <laughs>
Znicz. Ej, nie, no ja mam dętkę. Mam dętkę.
Idę po dziadziusia.
Umrę.
O kurde, jak on tutaj rowa wykopał. Cześć, Didi.
Po prostu umrę.
Dobra, lecz się sam. Szkoda, że nikogo do klatki nie wrzucił. Gdzie jest ten generator, który tu gdzieś był? Tu jest włas. Tu jest... Dobrze, robię. Ej, no, żyjemy wszyscy. Ja nie, ja, a nie, jeden nie żyje. Kurka, rurka.
Po prostu umrę.
No to trudno.
Ej, długo się gonię. Długo się gonię.
Gratulacje, nauczyłaś się grać?
No, nie wyszło.
<clears throat> A, i też jestem zawiedziony
Bo mnie walnął tym długim ciosem.
tym, że jak się gra teraz, się, tych punktów natrzaska, po prostu dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy plus, robi się wszystko, a jest ranga minus jeden albo zero. To jest hit.
No, ale to już... Niestety chyba tego nie zmienią, wiesz? To już trzeba jakoś wykręcać te mecze. No niestety.
Ej, umrzyłaś?
Umarło mi się. Umrzyłam. Mm, smutno.
Smutno mi. La la la, sza la la.
Ale ty wiesz, gdzie jest włas, to jest nadzieja, że uciekniesz.
No tak, tylko... A co robi ten drugi ziombal?
Y, jeszcze nie widzę.
Aha. To zobacz.
Ej, wbiłam y, diamencik.
Jaki diamencik?
No w sensie tego pipę, pipę.
Pipek. To je pipek! Pipek!
dwadzieścia sześć ka punktów. On się goni z killerem.
Dobrze. A gdzieś koło mnie, bo słyszę ich.
Oby nie miał Noeda. Ej.
Gdzie jesteś, na dole czy na górze?
Nie wiem. Na górze, na dole. Jestem na dole, na, na dole.
No dziadek się na górze goni.
Dobra, idę do...
O, i miał adrenalinę. No proszę.
Za... Uratowałem dziadka.
I nawet on się w miarę dobrze goni, słuchaj.
Dobra, to idę do włazu. Dupa, do, do schodów najpierw. Gdzie są schody? Tu są schody? Może to jak teraz tą mapę zmienię, to ja nie, nie umiem w tą mapę.
Dziadek się nadal goni.
Ciekawe, czy się gonią tu, gdzie ja idę, czy... Gdzie jest wyjście?
O kurde, powiem ci, że...
Mam!
No. Muszę zobaczyć, jaką rangę ma ten dziadek, jak wyjdę z obserwacji, ale to zaraz. O nie, dziadek wszedł w kolce.
No trudno, ja to na, na dziadka nie czekam.
A otworzyłeś bramę?
Nie no, otwieram. Znaczy dziadek wie, że ja tu jestem?
No, otwórz mu bramę na sto, to będzie wiedzieć, nie?
Chodź tu, gamoniu ty, chodź tu! Chodź do Dracusia, chodź do Dracusia.
No, biegnie do drugiej bramy.
Do mnie czy do tej drugiej?
To do drugiej bramy. O nie, tyle się gonił.
A, dobra, to nara. Ja go nie uratuję. No to cześć!
Biedny.
Kurde, to jak to daleko. No dobrze, zaraz zobaczymy się jeszcze w przytułku i zobaczymy, jak nam pójdzie. Także pa, do zobaczenia. Jestem głupią pusią! <laughs> Zapomniałem dać przytułek. <laughs> Zagadałaś mnie.
O nie.
No, no dobra, także in the future zobaczycie u mnie nową mapę, a dzisiaj będzie po staremu.
Przepraszam.
Ale klauna też nie ma, więc w sumie jakby nie patrzeć, to też nie P T P, wy już znacie.
O, tu jest gen, chodź, chodź moja. O!
A właśnie, bo jesteśmy Szwesta.
Gdzie jest ten killer, bo go słyszę?
Też go słyszę. To dzwonek chyba jest.
O nie, nie lubię.
Już zrobiłaś ten totem? Ten totem?
Tak. On już kogoś bije.
Ale, ależ mi się kamera zatrzęsła, jak tak zrobiła.
No, Jezus, ja się wystraszyłam twojego krzyku.
Przestań! Nie jestem aż taki straszny. Ej, co on robi?
Ej, on się chce, on się chce farmić.
No way. <laughs> Dobra.
No serio? Ja pierdzielę.
Czemu na odcinku, ty głupi fistaszku? Aha, dobra. <laughs> Ja mam niezłomnego, srutututu. O, czy nie trafił w ciebie? Oj.
Czyli zacznie się, e, jak to się mówi? Zacznie się teraz farmienie przez te, kurde, że są te, wiesz...
Właśnie dobrze, że nie ma z drugiej strony, wiesz, podwójnych punktów. Znaczy z jednej strony szkoda, z drugiej spoko, bo tak to w ogóle byście nie chcieli.
Nie no, ale jest więcej punktów za coś tam.
No ale tylko jak masz ten listek, ja nie mam listka.
Ja się nie farmię, ja robię geny i spierdzielam. <laughs>
Kurde, ale się fa- Weźmy może nagrajmy jeszcze jeden mecz oprócz tego.
No się nie mogę.
Ta się farmi.
<laughs>
Aha. <laughs>
No dobra, to będzie taki farmiący drugi meczyk po prostu. Taki, wiecie, taki chillowy.
Podróż do Lidla.
Tak, podróż do Lidla po obiad i zakupy. Ale to będzie przynajmniej szybki, przyjemny <laughs> meczyk. Rozglądamy się.
A, świetnie.
Klaudia może, wiecie, poudaje, że będzie robiła oberki i nauczy się grać.
Oj, oczywiście mnie powiesił.
Jak to się stało?
I teraz powinien się przestać chcieć farmić.
Już tak szybko? Przecież jeszcze gra się toczy. Czy ktoś już się tam ściągł?
No.
A, dobra. Ja, ja, ja nie patrzę. Ja szukam. O, goni mnie.
No halo, a, a nie wyleczy mnie. Za głupek.
A nie masz czym się wyleczyć?
Nie no mam, no ale wiesz.
<gasps> Ej! Jakie ja mam teraz zadanie?
Nie wiem, ja mam chyba to przeskakiwanie przez palety.
Ja wiem, że jakieś takie głupie mam, ale nie pamiętam.
Ja leczę, leczę tego gościa, bo ja nie, nie staram się nie ufać killerowi nigdy, więc lepiej, żebyśmy byli podleczeni.
Ej, ale nie dość, że zagadałaś mnie i nie pamiętam jakie mam zadanie, czyli mecz w plecy, to dodatkowo mecz w plecy, bo nie wziąłem <laughs> przytułka.
<laughs> Przepraszam.
Podwójnie przeproś.
Przepraszam, przepraszam. I jeszcze raz przeproszę.
Dobrze. O, to za, za, co, za, co za dużo, to niezdrowo.
<laughs> Żeby nie było.
Chodź tutaj, fistaszku, gdzie ty jesteś?
Żebyś nie krzyczał.
I tak będę krzyczał, no. <laughs> Bo nie pamiętam, co miałem jakie zadanie. Czy czekaj, ogłuszyć go mam może? Albo jakieś punkty może mam, to nie wiem.
No z ogłuszeniem to nie będziesz miał problem, skoro się farmi.
O, wiem, skoro to jest taki mecz farmiący, to weź zobacz, jakie <laughs> mam zadanie zrobić.
Jak ja mam to zobaczyć?
No nie wiem, jest gdzieś na pewno w tych w archiwach, na internetach
No n- teraz nie mogę.
napisane.
No co ty, kręcę gena.
To go wykręcisz kiedyś.
Dopiero zaczęłam.
<laughs> To jeszcze zdążysz. Proszę mnie nie bić, halo, jestem kobietą. Proszę szanować się i mnie.
<laughs> Ale to brzydal, nie?
No brzydal, wstręcił w ogóle. Co on myśli, że mnie zabije? Patrz, jakie ci oberki zakręcę. <laughs>
Brzydal, że bije.
A, kij mu w sraczkę.
<laughs> Ja kręcę genika, już połowa.
On chyba nie chce się ze mną kręcić w oberki. Dobra, robię sobie tutaj, o. I teraz jest dance time. Klaudia nie śpiewa, ale... Ej, robisz od pół odcinka gena i jeszcze go nie zrobiłaś?
No robię.
Coś ci słabo to idzie. O, zrobiłaś, dobrze.
Mm.
Brawo ty, brawo ty. Dobra, ja może nie robię tego, tylko idę gena robić. Jak na umarlaka będę.
Killer mnie walnął.
Będę robił gena na trupka.
O, cześć Klodetko. Chodź zrobimy sobie gena. <laughs> Czemu się wystraszyłaś i poszłaś do piwnicy? Nie idź do piwnicy.
Nie wiem, czy on... Co tutaj się dzieje.
Jakąś dziwną padaczkę ma. I ja, i ja, jo.
Jezu, jak mnie denerwują takie mecze.
No mnie też. Dlatego robimy gena i spierdzielamy. Y A C A. Znasz to?
Tak, no pewnie.
To śpiewaj! <laughs>
N, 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 Y M C A.
Uhu! I wszyscy łapy w górę!
Gdzieś tu totem słyszałam.
Te perki musisz zmienić.
Ej, no co, są super.
No nie są. Z kim ja tu robię gena? Czemu to tak? I, i ja nie wiem naprawdę, jakie ja mam zadanie zrobić, no.
Muszę się wyleczyć. O, generator zrobiony.
Moj, meine.
Bardzo dobrze.
Meine generatorire. Ej, w sumie tylko ty wisiałaś na haku. <laughs>
No, czaisz to?
O nie, i drugi raz?
Nie? Świetnie.
<laughs> A masz adrenalinę?
Nie, mam, a nie, mam, mam, mam.
Może jak tam poleżysz sobie długo, to podniesie cię twoja wewnętrzna, twój wewnętrzny lęk. Może, a ktoś cię, to idę cię podnieść, tak?
Super. Wiesz, że koło mnie stoi killer, nie?
No to co? Chyba ci krzywdy nie zrobi już bardziej.
No to wyleczcie mnie już.
Nie, rób, będziemy adrenalinę, dawaj. trzy, dwa, jeden i... Trąbka.
Tu. Adrenalina na propsie. No i właśnie tak to się kończy.
Ale to w sumie spoko e, system, jeżeli chodzi o właśnie <laughs> zabijanie wszystkich. Ma, myślisz, że się, wiesz, bawimy? A się nie bawimy.
No dobra, otwierasz bramę?
Tak, otwieram bramę. A jeszcze uratuję go.
Bo ja tu starałam się tego farmiącego głupka uratować.
A o co, gania się on na punkty, czy się jednak już ucieka? Co robimy?
Nie wiem, ja, wiesz co, wolę jednak mimo wszystko być tutaj i uciec.
A.
<chuckles> Bo
Patrzcie, super mecz! Uciekliśmy z takiego trudnego meczu. No kto by się spodziewał? Nie ja, nie ja.
tak, to było najtrudniejsze wyzwanie dnia dzisiejszego.
To był najtrudniejszy mecz ever. I co ja miałem? Ukryj się w szafce po ucieknięciu. Boże, Klaudia, to było takie łatwe w tym meczu do zrobienia.
O, <laughs> no wiem. No dobra, zrobisz następnym razem.
Ale nie, ja nie pamiętam. Będzie, no easy, to, ale nie wiedziałem, że to będzie aż taki łatwy meczyk. Dobra, wpadły pointy. Grała cię znowu Klaudia.
Tak, ja.
Grał z wami ja. Trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa.
Cześć!